Czy kochający Bóg mógłby wrzucić niegodziwych grzeszników do ognia piekielnego, aby palili się przez nieskończony czas?
Would a loving God throw wicked sinners into hellfire to burn them forever and ever? Do people go straight to hell after death?
Czy po śmierci ludzie idą prosto do piekła?
Is the devil in charge of hell?
Czy diabeł rządzi piekłem?
I'm gonna be answering these questions and many more in this video.
Na te i inne pytania mam zamiar odpowiedzieć w tym materiale.
ten facts about hell you're not being told.
Oto dziesięć faktów na temat piekła, o których nie wiedziałeś. Fakt numer jeden.
Fact number one, nobody is in hell now.
Obecnie nikt nie znajduje się w piekle. Taki wniosek jest oczywisty na podstawie drugiego rozdziału drugiego listu Piotra i wersetu dziewiątego.
This is made evident by Second Peter chapter two verse nine, which states, The Lord knoweth how to deliver the godly out of temptations, and to reserve the unjust unto the day of judgment to be punished.
Umie Pan wyrwać pobożnych z pokuszenia, bezbożnych zaś zachować na dzień sądu celem ukarania.
It is not until after the judgment that people will be either taken to heaven or hell.
To w momencie sądu zostanie zadecydowane, czy dany człowiek pójdzie do nieba, czy do piekła.
Judgment determines our reward or punishment.
Sąd określi bądź to naszą nagrodę, bądź potępienie.
And just in case you're wondering when God's judgment will be executed, Second Timothy chapter four verse one gives us the answer.
I tak na wypadek, gdybyś zastanawiał się, kiedy sąd Boży zostanie wykonany, drugi list do Tymoteusza w rozdziale czwartym i wersecie pierwszym daje nam odpowiedź, który ma sądzić żywych i umarłych w sławnym przyjściu swojem i królestwie swojem.
It states, The Lord Jesus Christ shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom. The quick in the King James Bible means the living.
Jest to tłumaczenie z King James Version, które mówi o żywych.
So it will not be until the second coming of Jesus that everyone's fate will be decided.
Zatem decyzja o losie wszystkich żyjących zostanie podjęta dopiero po powtórnym przyjściu Jezusa.
Matthew chapter thirteen verses forty through forty-two confirms this, stating, So shall it be in the end of this world.
Wersety czterdzieści po czterdzieści dwa z trzynastego rozdziału Ewangelii Mateusza potwierdzają to, oświadczając: tak będzie przy końcu świata.
The Son of Man shall send forth his angels, and they shall gather out of his kingdom all things that offend, and them which do iniquity, and shall cast them into a furnace of fire.
Syn Człowieczy pośle swoich aniołów i zbiorą z królestwa jego wszystkie zgorszenia i tych, którzy popełniają nieprawość, i wrzucą ich do pieca ognistego.
The idea that people go straight to hell or heaven upon death is a misconception.
Pogląd o tym, że po śmierci dusza idzie prosto do nieba lub piekła, wynika z niewłaściwego zrozumienia.
It's taught in many churches, but it's not very biblical.
Choć nauczany jest w wielu kościołach, jest jednak niebiblijny.
You may be thinking, in that case, what happens to someone when they die?
Może myślisz zatem, co w takim razie dzieje się, gdy ktoś umiera?
Do they roam around as spirits, waiting for God's judgment?
Czy wędruje jako dusza oczekując sądu Bożego? Wyjaśnię to w fakcie numer dwa.
I'll explain that in fact number two. The dead sleep in the grave.
Umarli śpią w grobach.
The Bible uses the word sleep to describe the state of the dead numerous times.
Biblia wiele razy używa słowa sen, aby opisać stan umarłego.
One example is the death of Lazarus in John chapter eleven, verses eleven through fourteen.
Jednym z przykładów jest przypadek śmierci Łazarza, opisany w jedenastym rozdziale Ewangelii Jana i wersetach jedenaście po czternaście, gdzie Jezus powiedział: Łazarz, nasz przyjaciel, zasnął, ale idę zbudzić go ze snu.
Jesus said, Our friend Lazarus sleepeth, but I go that I may awake him out of sleep. Then said his disciples, Lord, if he sleep, he shall do well.
Wtedy rzekli uczniowie do niego: Panie, jeśli zasnął, zdrów będzie.
Howbeit Jesus spake of his death, but they thought that he spoke of taking rest in sleep.
Ale Jezus mówił o jego śmierci. Oni zaś myśleli, że mówił o zwykłym śnie.
Then said Jesus unto them plainly, Lazarus is dead.
Wtedy to rzekł im Jezus wyraźnie: Łazarz umarł. Jezus opisał śmierć Łazarza jako stan snu.
Jesus described Lazarus' death as a sleep.
Gdy umarli śpią w grobach, nie są świadomi tego, co dzieje się dokoła nich.
While the dead sleep in the grave, they are unconscious of what's going on around them.
Księga Koheleta w rozdziale dziewiątym, a wersetach piątym i szóstym oraz dziesiątym wyjaśnia to w taki sposób.
Ecclesiastes chapter nine, verses five through six and ten explain it this way. For the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have they any more a reward, for the memory of them is forgotten.
Wiedzą bowiem żywi, że muszą umrzeć, lecz umarli nic nie wiedzą i już nie ma dla nich żadnej zapłaty, gdyż ich imię idzie w zapomnienie.
Also their love and their hatred and their envy is now perished, neither have they any more a portion forever in anything that is done under the sun.
Zarówno ich miłość, jak ich nienawiść, a także ich gorliwość dawno minęły i nigdy już nie mają udziału w niczym z tego, co dzieje się pod słońcem. Na co natknie się twoja ręka, abyś to zrobił, to zrób według swojej możności, bo w krainie umarłych, do której idziesz, nie ma ani działania, ani zamysłów, ani poznania, ani mądrości.
Whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might, for there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave, whither thou goest. The dead have no feelings like love and hatred because they are unconscious in the grave.
Umarli nie odczuwają uczuć takich jak miłość czy nienawiść, ponieważ są nieświadomi w swoich grobach i pozostaną w takim stanie aż do zmartwychwstania.
They will continue in this state until the resurrection. And that brings me to fact number three.
A to prowadzi mnie do faktu numer trzy.
There will be two resurrections.
Będą dwa zmartwychwstania.
According to the Bible, there will be a separate resurrection for the righteous and the wicked.
Według Biblii odbędzie się osobne zmartwychwstanie dla sprawiedliwych i osobne dla niegodziwych.
John chapter five verses twenty-eight through twenty-nine states, Marvel not at this, for the hour is coming, in the which all that are in the graves shall hear his, meaning Jesus's, voice, and shall come forth, they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation.
Ewangelia Jana w rozdziale piątym i wersetach dwadzieścia osiem po dwadzieścia dziewięć stwierdza: Nie dziwcie się temu, nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego, mając tu na myśli głos Jezusa, a ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia, ci, którzy popełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia.
The righteous will be raised in the resurrection of life, and the wicked will be raised in the resurrection of damnation.
Sprawiedliwi powstaną podczas zmartwychwstania do życia, zaś niegodziwi w zmartwychwstaniu do potępienia.
And these two resurrections are actually one thousand years apart.
A te dwa zmartwychwstania oddziela od siebie okres tysiąca lat.
Revelation chapter twenty verses four through five mentions them, stating, And I saw thrones, and they, talking about those who are saved in heaven, sat upon them, and judgment was given unto them.
Księga Objawienia w rozdziale dwudziestym, a wersetach czwartym i piątym mówi: I widziałem trony, i usiedli na nich ci, którym dano prawo sądu, mówiąc tu o tych, którzy zostali zbawieni i przebywają w niebie.
And I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands.
Widziałem też dusze tych, którzy zostali ścięci za to, że składali świadectwo o Jezusie i głosili Słowo Boże, oraz tych, którzy nie oddali pokłonu zwierzęciu, ani posągowi jego i nie przyjęli znamienia na czoło i na rękę swoją.
And they lived and reigned with Christ a thousand years.
Ci ożyli i panowali z Chrystusem przez tysiąc lat.
But the rest of the dead, this is referring to those who are not saved in heaven, because that's who are left over, lived not again until the thousand years were finished.
Inni umarli nie ożyli. Tu odnosi się to do tych, którzy nie zostali zbawieni i nie przebywają w niebie. Aż się dopełniło tysiąc lat. To jest pierwsze zmartwychwstanie.
This is the first resurrection. The sentence, this is the first resurrection, is actually talking about the saved who reign with Christ for a thousand years, not the rest of the dead, that is, the wicked.
Fragment to jest pierwsze zmartwychwstanie mówi o tych, którzy będą zbawieni, aby rządzić z Chrystusem przez tysiąc lat, nie zaś o tych, którzy są martwi, czyli potępionych.
Because the subject of this passage is those who reign with Christ in heaven.
Ponieważ tematem tych wersetów są ci, którzy będą razem z Chrystusem rządzić w niebie, fragment o reszcie umarłych umieszczony jest tu po to, abyś dowiedział się, kiedy potępieni powstaną z grobów.
And that part about the rest of the dead is just thrown in there to let you know when the wicked will be raised. The reason why the wicked are resurrected one thousand years after the righteous is so that they will be punished.
Powodem, dla którego niegodziwi zostaną wskrzeszeni do życia tysiąc lat po sprawiedliwych, jest to, że zostaną ukarani.
Why that happens one thousand years after the righteous are resurrected and rewarded is because the righteous participate in a one thousand year phase of the judgment that confirms the punishment of the wicked.
Stanie się zaś tak po tym właśnie czasie dlatego, że sprawiedliwi będą uczestniczyć w tysiącletnim okresie sądu, który potwierdzi karę dla niegodziwych.
But I'm not gonna get too much into that right now, because that deals more with the judgment, and that may be a subject for a future video.
Nie zamierzam jednak zbytnio się w to teraz zagłębiać, ponieważ temat ten dotyczy sądu, a nad tym zastanowimy się być może w jakimś przyszłym materiale.
Fact number four, hell is not eternal.
Fakt numer cztery. Piekło nie jest wieczne. Wbrew powszechnemu przekonaniu, piekło nie będzie płonąć przez wieczność.
Contrary to popular belief, hell will not burn forever. For example, Romans chapter six verse twenty-three tells us the wages of sin is death, not burning in hell forever.
Dla przykładu list do Rzymian w rozdziale szóstym i wersecie dwudziestym trzecim mówi nam, że zapłatą za grzech jest śmierć, a nie wieczne męki w piekle.
The death that it's talking about here, by the way, is not the common death that we all experience, but the second death.
Tak przy okazji, śmierć, o której jest tu mowa, nie jest śmiercią, której wszyscy doświadczamy, ale jest to druga śmierć.
Revelation chapter twenty-one verse eight mentions this, stating, But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which Is the second death.
Księga Objawienia wspomina o niej w rozdziale dwudziestym pierwszym i wersecie ósmym mówiąc: Udziałem zaś bojaźliwych i niewierzących, i skalanych, i zabójców, i wszeteczników, i czarowników, i bałwochwalców, i wszystkich kłamców będzie jezioro płonące ogniem i siarką, To jest śmierć druga. Śmierć ta nazywana jest drugą, ponieważ nastąpi po zmartwychwstaniu niegodziwych na koniec tysiąclecia.
It's called the second death because it takes place after the wicked dead have been resurrected at the end of the millennium. In other words, the wicked experience death twice.
Innymi słowy, niegodziwi doświadczą śmierci dwukrotnie. Umrą jak każdy z nas, po czym zostaną wskrzeszeni, aby doświadczyć kary na koniec tysiąclecia poprzez wrzucenie do jeziora ognia i umrą ponownie.
They die like everyone else, and then they're raised to receive their punishment at the end of the millennium and are cast into the lake of fire and die again.
Nie wspominając o tym, że Jezus Chrystus zapłacił już za nasze grzechy.
Not to mention, Jesus Christ paid the price for our sins. And if the penalty for our sins was burning in hell forever, why isn't Jesus on fire now?
Zatem jeśli karą za grzechy są wieczne męki w piekle, to dlaczego Jezus nie płonie tam obecnie?
He should be burning for all eternity.
Powinien przecież męczyć się tam na wieki.
But no, he died on the cross, so we don't have to experience the second death.
Jednak nie jest tak, ponieważ umarł za nas na krzyżu, abyśmy my nie musieli doświadczać drugiej śmierci.
This contrast is also illustrated in John chapter three, verse sixteen, one of the most popular verses of the Bible, and yet so many people miss this.
Kontrast ten zilustrowany jest również w szesnastym wersecie trzeciego rozdziału Ewangelii Jana.
It says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Mówi on: albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
Notice it says that we either perish or gain everlasting life.
Zauważ, że werset ten mówi, iż albo zginiemy, albo zyskamy życie wieczne.
Perish doesn't mean burning in hell forever.
Zginąć to nie oznacza płonąć w piekle na wieki.
According to Google, it actually means to die, especially in a violent or sudden way.
Według Google słowo zginąć oznacza umrzeć, zwłaszcza w brutalny lub nagły sposób.
And it doesn't end there.
I na tym się nie kończy.
Psalm chapter thirty-seven and verse twenty says, But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs.
Psalm trzydziesty siódmy w wersecie dwudziestym mówi: Zaiste bezbożni wyginą, a nieprzyjaciele Pana są jak ogień w piecu.
They shall consume, into smoke they shall consume away.
Zniszczeją, pójdą z dymem.
This is in reference to the burnt offering sacrifices of the Old Testament.
Werset odnosi się tu do ofiar spalanych na ołtarzach w Starym Testamencie, które rzeczywiście płonęły na popiół.
They were actually burned to ashes. And this is compared to the destruction of the wicked, because the wicked will be burned to ashes in hellfire.
I jest to porównane do unicestwienia niegodziwych, ponieważ będą oni spaleni w ogniu piekielnym na popiół.
And just in case you're thinking, is that what that really means?
I tak na wypadek, gdybyś zastanawiał się, czy to naprawdę dokładnie to oznacza, wersety dziewiętnaście i dwadzieścia jeden z trzeciego rozdziału Księgi Malachiasza powinny rozwiać wszelkie wasze wątpliwości.
Malachi chapter four verses one and three should erase any doubts from your mind, because it comes right out and says that. It states, For behold, the day cometh that shall burn as an oven, and all the proud, yea, and all that do wickedly, shall be stubble.
Czytamy: bo oto nadchodzi dzień, który pali jak piec, wtedy wszyscy zuchwali i wszyscy, którzy czynili zło, staną się cierniem i spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak, że im nie pozostawi ani korzenia, ani gałązki.
And the day that cometh shall burn them up, saith the Lord of hosts, that it shall leave them neither root nor branch. And ye shall tread down the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet in the day that I shall do this, saith the Lord of hosts.
I podepczecie bezbożnych tak, że będą prochem pod waszymi stopami w dniu, który ja przygotowuję, mówi Pan zastępów. Nie wspominając już o tym, że jeśli niegodziwi mieliby płonąć w piekle przez wieczność, oznaczałoby to, że są nieśmiertelni.
Not to mention, if the wicked burn in hell forever, that would mean they are immortal. However, the Bible says that only God has immortality in First Timothy chapter six, verse six, and believers only gain immortality at the return of the Lord.
Jednak Biblia w wersecie szesnastym rozdziału szóstego listu do Tymoteusza mówi, że nieśmiertelność ma tylko Bóg Wszechmogący. Natomiast wierzący uzyskają ją w dniu powrotu Pana.
First Corinthians chapter fifteen, verses fifty-one through fifty-three puts it this way.
Pierwszy list do Koryntian w rozdziale piętnastym i wersetach pięćdziesiąt jeden po pięćdziesiąt trzy ujmuje to w takich słowach.
Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed.
Oto ja tajemnicę wam powiadam, nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy przemienieni będziemy bardzo prędko w okamgnieniu, na trąbę ostateczną, albowiem zatrąbi, a umarli wzbudzeni będą nieskazitelni, a my będziemy przemienieni.
In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump. For the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality.
Boć musi to, co jest skazitelnego, przyoblec nieskazitelność, I co jest śmiertelnego, przyoblec nieśmiertelność.
Another Verse that corroborates this is First John chapter five, verses eleven through twelve.
Kolejnymi potwierdzającymi to wersetami są jedenasty i dwunasty z piątego rozdziału pierwszego listu Jana, który mówi: a świadectwo jest takie, że Bóg dał nam życie wieczne, a to życie jest w Jego Synu.
It says, and this is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in his Son. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life.
Ten, kto ma Syna, ma życie, a kto nie ma Syna Bożego, nie ma też i życia.
Who is eternal life promised to? Those who have a relationship with the Son, Jesus Christ.
Komu obiecane jest życie wieczne? Tym, którzy mają relację z Synem.
Therefore, those who don't have a relationship with Jesus don't have eternal life.
Dlatego ci, którzy tej relacji nie mają, nie posiądą również życia wiecznego.
In other words, they won't be burning in hell forever.
Zatem nie będą oni płonęli przez wieczność w piekle.
Fact number five, eternal hellfire turns people away from God.
Fakt numer pięć. Wieczny ogień piekielny odwraca ludzi od Boga.
The concept of an eternal place of torment where God tortures people in flames of a fire has done unimaginable damage to the progress of the gospel.
Przekonanie o istnieniu miejsca wiecznej kaźni, w którym Bóg męczy ludzi w wiecznym ogniu, wyrządziło niewyobrażalne szkody dla głoszenia Ewangelii, gdyż przedstawia w fałszywym świetle prawdziwy charakter Boga.
The reason being is because it misrepresents the character of God. The Bible portrays God as loving and just, but how can that be the case if he tortures people in hell forever for the sins that they have committed in a short lifetime?
Biblia przedstawia Boga jako kochającego i sprawiedliwego. Jednakże jak może to być prawdą, gdyby miał on torturować ludzi w piekle na wieki za grzechy, które popełnili w swoim krótkim życiu?
It doesn't make sense.
To nie ma sensu.
And this is the same argument that I have heard from many atheists.
I jest to argument, który słyszałem od wielu ateistów.
The Bible actually indicates that the wicked will be punished accordingly.
Biblia rzeczywiście wskazuje na to, że niegodziwi zostaną ukarani. W wersetach czterdzieści siedem i czterdzieści osiem rozdziału dwunastego Ewangelii Łukasza Jezus w przypowieści o słudze wiernym i roztropnym, która ukazuje jego powrót i ukaranie bezbożnych, mówi: Ten zaś sługa, który znał wolę Pana swego, a nic nie przygotował i nie postąpił według jego woli, odbierze wiele razów.
Jesus, in the parable of the faithful and wise servant, which illustrates his return and the punishment of the wicked in Luke chapter twelve, verses forty-seven through forty-eight, said, And that servant, which knew his Lord's will and prepared not himself, neither did according to his will, shall be beaten with many stripes. But he that knew not and did commit things worthy of stripes shall be beaten with few stripes.
Lecz ten, który nie znał, choć popełnił coś karygodnego, odbierze niewiele razów.
For unto whomsoever much is given, of him shall be much required.
Komu wiele dano, od tego wiele będzie się żądać, a komu wiele powierzono, od tego więcej będzie się wymagać.
And to whom men have committed much, of him they will ask the more. It talks about wicked servants being beaten with many or few stripes.
Wersety te mówią o sługach bitych wiele lub niewiele razy.
If we apply that to the punishment of the wicked in the lake of fire, that means that some will burn longer than others, depending on the degree of their guilt.
Jeśli to porównanie zastosujemy do kary jeziora ognia dla niegodziwych, to oznaczać będzie, że niektórzy będą płonąć dłużej niż pozostali, w zależności od stopnia ich win.
Satan, of course, will burn the longest, since he is the originator and instigator of sin.
Szatan oczywiście będzie płonąć najdłużej, ponieważ jest on inicjatorem i sprawcą grzechu.
Fact number six, Satan will be burned to ashes.
Fakt numer sześć. Szatan zostanie spalony na popiół.
Not only will all of the wicked who end up in hell be burned to ashes, Satan will be burned to ashes as well.
W jeziorze ognia spaleni na popiół będą nie tylko wszyscy bezbożni. Szatan także zostanie spalony. I dla niego też nie będzie to piknik.
It's gonna be no picnic for him either.
Bóg, opisując zniszczenie szatana pod symboliką króla Tyru, w wersecie osiemnastym rozdziału dwudziestego ósmego Księgi Ezechiela mówi: Zbezcześciłeś moją świątynię z powodu mnóstwa swoich win, przy niegodziwym swoim handlu.
Speaking of the destruction of Satan under the symbolism of the king of Tyre in Ezekiel chapter twenty-eight, verse eighteen, the Lord said, Thou hast defiled thy sanctuaries by the multitude of thine iniquities. By the iniquity of thy traffic, therefore, will I bring forth a fire from the midst of thee.
Dlatego wywiodłem z ciebie ogień i ten cię strawił.
It shall devour thee. And I will bring thee to ashes upon the earth in the sight of all them that behold thee.
Obróciłem cię w popiół na ziemi, na oczach wszystkich, którzy cię widzieli.
Ogień piekielny tak naprawdę przeznaczony jest do zniszczenia diabła i jego aniołów.
Hellfire is really intended for the destruction of the devil and his angels. Matthew chapter twenty-five verse forty-one calls it the everlasting fire prepared for the devil and his angels.
Ewangelia Mateusza w rozdziale dwudziestym piątym, a wersecie czterdziestym pierwszym nazywa go ogniem wiecznym zgotowanym diabłu i jego aniołom.
It's called everlasting here, by the way, not because it will burn forever, but because its effects will be eternal.
Ogień nazwany jest tu wiecznym nie dlatego, że będzie płonął przez wieczność, ale z powodu jego wiecznych skutków.
Those who end up there will be completely destroyed forever.
Ci, którzy w nim skończą, będą zupełnie zniszczeni na zawsze.
But what this goes to show us is God does not intend any person to burn in the lake of fire.
Ale tym, co nam to pokazuje, jest fakt, że Bóg nie chce spalić w jeziorze ognia żadnego człowieka.
It's designed for the devil and his angels because their fate has already been decided.
Jest ono przeznaczone dla diabła i jego aniołów, ponieważ ich los został już przesądzony.
No human being is born condemned to the flames of hell.
Żaden jednak człowiek nie urodził się z wyrokiem skazującym na ogień piekielny.
God has made a way of escape for us all, and that is Jesus Christ.
Bóg dał nam wszystkim drogę ucieczki i jest nią Jezus Chrystus.
If we accept him as our Lord and Savior and repent from our sins and confess them to God in the name of Jesus, we will be saved.
Jeżeli zaakceptujemy Go jako naszego Pana i Zbawcę oraz wyznamy swoje grzechy w imieniu Jezusa, zostaniemy wybawieni.
If you'd like to know more about Jesus and the Bible, please click on the link to the free online Bible study guides in the description box.
Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o Jezusie i o Biblii, kliknij proszę w link do darmowego studium biblijnego online, który znajduje się w opisie wideo.
Fact number seven, hell will be on earth.
Fakt numer siedem.
Contrary to popular belief that hell is in the middle of the earth somewhere, the Bible indicates that hell will burn on earth.
Piekło będzie na ziemi. W przeciwieństwie do popularnego przekonania, że piekło znajduje się gdzieś w środku ziemi, Biblia wskazuje, że piekło będzie płonąć na ziemi.
Revelation chapter twenty verses seven through ten says, And when the thousand years are expired, Satan shall be loosed out of his prison, and shall go out to deceive the nations, which are in the four quarters of the earth, Gog and Magog, to gather them together to battle, the number of whom is as the sand of the sea.
Czytamy: a gdy się dopełni tysiąc lat, wypuszczony zostanie szatan z więzienia swego i wyjdzie, by zwieść narody, które są na czterech krańcach ziemi, Goga i Magoga, i zgromadzić je do boju, a liczba ich jak piasek morski.
And they went up on the breadth of the earth, and compassed the camp of the saints about, and the beloved city.
I ruszyli na ziemię jak długa i szeroka, i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane.
And fire came down from God out of heaven, and devoured them.
I spadł z nieba ogień i pochłonął ich. A diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora z ognia i siarki, gdzie znajduje się też zwierzę i fałszywy prorok, i będą dręczeni dniem i nocą na wieki wieków.
And the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever.
Zauważ, że jest tu napisane, iż szatan i wszyscy bezbożnicy zostaną zniszczeni tu, na ziemi, przez ogień piekielny, który spuści z nieba sam Bóg.
Notice how here it says that Satan and all of the wicked will be destroyed by hellfire on earth, which God will actually rain down from heaven, that is, the sky. I'm sure you noticed the part about them being tormented there forever.
Na pewno zwróciłeś uwagę na fragment o dręczeniu przez wieki. I może myślisz, chwileczkę, przecież właśnie przed chwilą powiedziałeś mi, że szatan i grzesznicy zostaną spaleni na popiół.
You might be thinking, wait a minute, you just told me that Satan and sinners will be burned to ashes. Explain that, Mister Flockbox. I got you now.
Wyjaśnij to, panie Flockbox. Tu cię mam.
Well, first of all, remember that English is not the original language of the Bible, and the phrase forever here is translated from eis aion in Greek, which can simply mean an age or a period of time, along with what we think as forever, depending on the context.
Cóż, przede wszystkim należy pamiętać, że język polski nie jest oryginalnym językiem, w którym spisano Biblię. I wyraz na zawsze przetłumaczony jest z języka greckiego i oznacza pewien okres czasu, ale także to, co uważamy za wieczność, w zależności od kontekstu.
And if you do a study on the phrase forever, you'll see that many times it's used to indicate a certain period of time or until somebody dies.
Jeśli poszukasz znaczeń wyrażenia tego zwrotu, dowiesz się, że wiele razy użyty został, aby określić pewien okres czasu lub czas do momentu czyjejś śmierci.
For example, in Exodus chapter twenty-one, verses five through six, and speaking about a servant who doesn't desire to be released from his master, it says, And if the servant shall plainly say, I love my master, my wife, and my children, I will not go out free, then his master shall bring him unto the judges.
Dla przykładu w wersetach piątym i szóstym rozdziału dwudziestego pierwszego Księgi Wyjścia, mówiących o słudze, który nie chce rezygnować ze służby u swego pana, czytamy: jeżeli niewolnik oświadczy wyraźnie, miłuję mojego pana, moją żonę i moje dzieci i nie chcę wyjść na wolność, wtedy pan jego zaprowadzi go przed Boga, potem postawi go u drzwi albo u odrzwi i przekłuje mu pan jego ucho szydłem i będzie niewolnikiem jego na zawsze.
He shall also bring him to the door or unto the door post, and his master shall bore his ear through with an awl, and he shall serve him forever.
Czytamy, że sługa będzie służył mu na zawsze, co oczywiście oznacza do końca swojego życia.
It says the servant would serve him forever, but that obviously means until he dies.
Kiedy Anna przygotowywała swojego syna do służby w kapłaństwie, jak czytamy w pierwszej księdze Samuela, rozdziale pierwszym i wersecie dwudziestym drugim, powiedziała: Gdy odstawię chłopca od piersi, zaprowadzę go, aby stanął przed obliczem Pana i pozostanie tam na zawsze.
When Hannah was getting ready to dedicate her son, Samuel, to the priesthood, she said in First Samuel chapter one verse twenty-two, I will not go up until the child be weaned, and then I will bring him, that he may appear before the Lord and there abide forever. She said she was going to dedicate him forever, which really meant for his entire life, until death.
Mówiła, że odda go na zawsze, co oznaczało, że na całe jego życie. To samo dotyczy tych, którzy przez wieczność będą palić się w jeziorze ognia.
The same is true of those who burn in the lake of fire forever.
Będą płonąć do czasu, aż ogień kompletnie ich spali.
They will burn until the fire completely consumes them, until death. And apparently this will last for more than one day and night.
I wygląda na to, że będzie to trwać dłużej niż jeden dzień i noc.
Fact number eight, hell doesn't always refer to the lake of fire.
Fakt numer osiem. Piekło nie zawsze odnosi się do jeziora ognia.
The word hell in the Bible isn't always in reference to the lake of fire, as some suppose.
Słowo piekło nie zawsze oznacza jezioro ognia, jak niektórzy uważają. I zastanawia to wielu ludzi.
And this is what confuses many people. For example, thirty-one times in the Old Testament, it's translated from the Hebrew word Sheol, which simply means the grave.
Na przykład w Starym Testamencie zostało ono przetłumaczone trzydzieści jeden razy z hebrajskiego słowa Sheol, które oznacza grób. Jeden z przykładów mamy w Psalmie sto trzydziestym dziewiątym i wersecie ósmym, gdzie czytamy: Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś, a jeśli przygotuję sobie posłanie w krainie umarłych, i tam jesteś.
One example is Psalm chapter one thirty-nine verse eight, which reads, If I ascend up into heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. In the New Testament, hell is translated from three Greek words, Hades, Tartarus, and Gehenna.
W Nowym Testamencie słowo piekło tłumaczone jest z trzech greckich słów: Hades, Tartarus i Gehenna.
Hades is the Greek equivalent of Sheol and means the grave.
Hades jest greckim odpowiednikiem Sheolu i oznacza grób.
One example of Hades is in Acts chapter two, verse twenty-seven, which states, Because thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thine Holy One to see corruption.
Jeden z przykładów na Hades znajdziemy w Dziejach Apostolskich, rozdziale drugim i wersecie dwudziestym siódmym. Albowiem nie zostawisz duszy mojej w piekle, a nie dasz świętemu Twojemu oglądać skażenia.
This is a prophecy in reference to Jesus Christ, that his body would not remain in the grave to decay, but rather God would raise him from the dead.
Jest to proroctwo odnoszące się do Jezusa Chrystusa i mówiące o tym, że Jego ciało nie rozłoży się w grobie, lecz Bóg wskrzesi go do życia.
Gehenna means a place of burning and is often used in reference to the lake of fire, as can be seen in Mark chapter nine verse forty-three, which states, And if thy hand offend thee, cut it off.
Słowo Gehenna oznacza miejsce spalenia i często używa się go w odniesieniu do jeziora ognia, o którym można czytać: a jeśli cię gorszy ręka twoja, odetnij ją.
It is better for thee to enter into life maimed than having two hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched.
Lepiej jest dla ciebie wejść kaleką do żywota, niż mieć dwoje rąk, a pójść do piekła, w ogień nieugaszony.
By the way, in saying the fire shall never be quenched, that simply means that no one can put it out.
Przy okazji stwierdzenie, że ogień będzie nieugaszony, oznacza, że nikt nie będzie w stanie go ugasić.
But it will go out on its own after it completes its work of destroying Satan, his angels, and the rest of the wicked.
Ogień wygaśnie sam po tym, jak dokona swojego dzieła zniszczenia szatana, jego aniołów i reszty niegodziwych.
This is according to Isaiah chapter forty-seven verse fourteen, which reads, Behold, they shall be as stubble, the fire shall burn them, they shall not deliver themselves from the power of the flame.
Możemy to stwierdzić na podstawie czternastego wersetu czterdziestego siódmego rozdziału Księgi Izajasza, który mówi: Patrzcie, są oni jak ściernie, które pochłania ogień. Nie potrafią uratować swojego życia z płomieni.
There shall not be a coal to warm at, nor fire to sit before.
To nie jest żar węgli do ogrzewania, ani ognisko, by dokoła niego siedzieć.
Tartarus, the last word the New Testament translates into hell, means a place of darkness, and it is used only one time in the New Testament, Second Peter chapter two verse four, which says, God spared not the angels that sinned, but cast them down to hell and delivered them into chains of darkness to be reserved unto judgment.
Tartarus, ostatnie słowo tłumaczone na piekło, oznacza miejsce ciemności i użyte jest w Nowym Testamencie tylko raz. W drugim liście Piotra, rozdziale drugim i wersecie czwartym czytamy: Bóg nie oszczędził bowiem upadłych aniołów, lecz wtrącił ich do ciemności piekielnych, gdzie oczekują na sąd.
In Greek mythology, Tartarus designated the deepest area of Hades reserved for the punishment of
W mitologii greckiej Tartar jest najgłębszym obszarem Hadesu przeznaczonym do karania nieposłusznych bogów.
Piotr używa tego obrazu, by przedstawić obecny stan upadłych aniołów, którzy znajdują się w symbolicznym więzieniu ciemności i śmierci i są oddzielone od Boga, źródła życia.
disobedient gods. Peter uses this image to express the idea that fallen angels are now in a symbolic prison of darkness and death, separated from God, the divine source of life.
Dla przykładu w dwunastym wersecie ósmego rozdziału Ewangelii Jana Jezus mówi: Ja jestem światłością świata.
For example, Jesus said in John chapter eight, verse twelve, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość żywota.
Fact number nine, hellfire will cleanse the earth.
Fakt numer dziewięć. Ogień piekielny oczyści ziemię.
Aside from being intended for the destruction of the devil and his angels, the purpose of hellfire is to cleanse the earth from sin and sinners.
Poza zniszczeniem diabła i jego aniołów, głównym celem zesłania ognia na ziemię jest oczyszczenie jej z grzechu i grzeszników. Gdy zostanie to wykonane, Bóg stworzy nowe niebo i nową ziemię.
After this is accomplished, God will create a new heaven and a new earth.
Wersety dziesięć po trzynaście trzeciego rozdziału drugiego listu Piotra przedstawiają to wydarzenie w taki sposób.
Second Peter chapter three verses ten through thirteen puts it this way, But the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat.
A dzień pański nadejdzie jak złodziej, wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone stopnieją.
The earth also, and the works that are therein, shall be burned up.
Ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną.
Seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of persons ought ye to be in all holy conversation and godliness, looking for and hasting unto the coming of the day of God, wherein the heavens being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat.
Skoro to wszystko ma ulec zagładzie, jakimiż powinniście być wy w świętym postępowaniu i pobożności, jeżeli oczekujecie i pragniecie gorąco nastania Dnia Bożego, z powodu którego niebiosa w ogniu stopnieją i rozpalone żywioły rozpłyną się? Ale my oczekujemy według obietnicy nowych niebios i nowej ziemi, w których mieszka sprawiedliwość.
Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth, wherein dwelleth righteousness. It's interesting that in the time of the flood, God cleansed the world by water, and now after Jesus' second coming, specifically at the end of the millennium, when the wicked will be thrown into the lake of fire, he will cleanse the earth again, except this time by fire.
Co ciekawe, podczas gdy w czasie potopu Bóg oczyścił świat za pomocą wody, to po drugim przyjściu Jezusa, a dokładniej pod koniec milenium, kiedy to niegodziwi zostaną wrzuceni w jezioro ognia, oczyści On ziemię ponownie, tym razem jednak za pomocą ognia.
God needs to do this in order to remove all traces of sin from this planet, because everything has been corrupted by sin.
Bóg musi to zrobić, aby usunąć wszelkie ślady grzechu z naszej planety, gdyż cała ona jest nim skażona.
Not only the people, but also the land, the water, and the air.
Nie tylko ludzie, ale również lądy, wody i powietrze. Wszystko jest zanieczyszczone jako rezultat grzechu.
Everything is polluted as a result of sin.
Fakt numer dziesięć.
Fact number ten, God takes no pleasure in destroying sinners.
Bóg nie czerpie przyjemności ze zniszczenia grzeszników.
Even though the Bible indicates that there will be a lake of fire where unrepentant sinners will be destroyed, this is not something God takes pleasure in.
Mimo że Biblia wskazuje, iż niepokutujący grzesznicy będą zniszczeni w jeziorze ognia, to jednak nie jest to coś, z czego Bóg będzie czerpał przyjemność. W księdze Ezechiela, rozdziale trzydziestym trzecim i wersecie jedenastym Bóg powiedział: Nie mam upodobania w śmierci bezbożnego, a raczej by się bezbożny odwrócił od swojej drogi, a żył.
God said in Ezekiel chapter thirty-three, verse eleven, I have no pleasure in the death of the wicked, but that the wicked turn from his way and live. Turn ye, turn ye from your evil ways, for why will ye die, O house of Israel?
Zawróćcie, zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć, domu izraelski?
The death of sinners in hellfire is necessary for those who don't repent from their sins because it's demanded by God's justice.
Śmierć w płomieniach ognia będzie konieczna dla tych, którzy nie pokutowali za swoje grzechy, ponieważ tego wymaga sprawiedliwość Boża.
The penalty for breaking God's law of Ten Commandments is death, according to Romans chapter six, verse twenty-three.
Według listu do Rzymian, rozdziału szóstego i wersetu dwudziestego trzeciego, karą za złamanie Bożego prawa, dziesięciu przykazań, jest śmierć.
But at the same time, this is not something that God is looking forward to.
Jednocześnie to nie jest coś, na co Bóg tylko czeka.
He is not out for revenge against those who have broken his law.
Nie szuka On okazji do zemsty na tych, którzy złamali Jego prawo.
Quite the contrary, he wants all of us to be spared from the flames, and that's why he sent his son, Jesus Christ, to die on the cross for our sins.
Przeciwnie, chce On, abyśmy wszyscy ocaleli od płomieni i właśnie dlatego wysłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby umarł za nasze grzechy.
He loves us that much.
Tak bardzo nas kocha. Nikt nie płonie teraz w piekle.
Nobody is burning in hell now.
Większość ludzi, którzy już umarli, śpi w swoich grobach, czekając na sąd.
Most people who have died are asleep in the grave, waiting for the judgment.
Ogień piekielny zapłonie pod koniec milenium i wszyscy upadli aniołowie oraz niepokutujący grzesznicy zostaną spaleni na popiół w trakcie przygotowywania nowego nieba i nowej ziemi, które zostaną stworzone przez Boga.
Hellfire will take place at the end of the millennium, and all fallen angels and unrepentant sinners will be burned to ashes in preparation for a new heaven and new earth, which God will create. This will happen because God's justice demands punishment for breaking his law.
Stanie się tak dlatego, że wymaga tego sprawiedliwość Boża za złamanie Jego prawa.
But God takes no pleasure in the death of the wicked.
Bóg jednak nie czerpie przyjemności ze śmierci bezbożnego.
We are all his children by creation, and he wants all of us to be saved.
Poprzez stworzenie wszyscy jesteśmy Jego dziećmi i On pragnie, abyśmy wszyscy byli zbawieni.
That's why he sent his son Jesus to die on the cross for our sins.
Z tego właśnie powodu wysłał swojego Syna, aby ten umarł na krzyżu za nasze grzechy.
That's how much he actually loves us. Thank you for watching. If you enjoyed this video, feel free to like it and share it.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli podobało Ci się to wideo, daj łapkę i podziel się nim ze znajomymi.
Also, thank you for your support. If you enjoy my channel and videos and would like to support my ministry with a donation, links to my PayPal and Patreon accounts are in the description box.
Dziękuję również za Wasze wsparcie. Jeśli podobają się Wam filmy na moim kanale i chcecie wesprzeć moją pracę darowizną, to linki do mojego konta PayPal i Patreon znajdują się w opisie.
Your donations really help. Don't forget to subscribe if you're new, and make sure to click on the notifications icon next to the subscribe button so you don't miss any of my future uploads.
Jeśli jesteś nowy, nie zapomnij subskrybować i kliknąć obok w ikonkę dzwoneczka, aby nie przegapić moich przyszłych publikacji.
Also, check out some of my other videos by clicking on the screen.
Sprawdź również inne moje filmy przez kliknięcie w ekran.
I have a lot of good Christian videos which I'm sure you'll enjoy if you liked this one.
Mam wiele dobrych chrześcijańskich materiałów. Niech Cię Bóg błogosławi.
God bless you.